Stiamo ritornando.
Reklama.
Uwaga! Bardzo korzystnie wpływa na portfel. To jest hit. Przed użyciem skonsultuj się z doradcą, gdyż powoduje wysoki wzrost dobrego samopoczucia i satysfakcji. Bo hitem jest wyprzedaż w salonie Hyundai Mago. Zyskaj do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Na przykład Hyundai Tucson z sumą korzyści do 33 800 złotych i promocyjnym finansowaniem. Skorzystaj z wyprzedaży rocznika. Grupa Mago, największa grupa dealerska w regionie, zaprasza do swojego salonu Hyundai. Piła Krzywa 11. Wszystko, czego dziś chcę.
To Coca-Cola, Fanta lub Sprite 1,5 litra 5,99 przy zakupie dwóch. A olej rzepakowy Olala 3 litry 11,99 z kartą Moje Intermarché.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Renault. Zmieniły się powody zakupu samochodu. Renault Captur E-Tech Full Hybrid. Samoładująca się hybryda. Do 40% oszczędności paliwa. Do 1000 km zasięgu. I system OpenR Link z wbudowanymi usługami Google. Renault Captur E-Tech Full Hybrid już od 1099 zł miesięcznie. RRSO 10,60%. Dostępny również z innymi typami silników. Szczegóły w salonach i na Renault.pl.
Do salonu samochodowego Pabich zaprasza Krzysztof Pabich. Piła, Aleja Niepodległości 49.
Reklama.
Radio Plus Koszalin.
Mieszkanie w ogniu, śmiertelny pożar w centrum Bydgoszczy, po strażakach w akcji policja. Sprawcą ataku w Berlinie był 19-letni Syryjczyk, rzucił się z nożem na hiszpańskiego turystę. Sprawdzą, ile dzieci przyjęło preparaty na choroby zakaźne, karty szczepień pod lupę. 13 w Radiu Plus, Mariusz Syta. Zapraszam na wiadomości. Tragiczny pożar w centrum Bydgoszczy, okoliczności bada policja. Zginął 60-letni lokator mieszkania, w którym zapaliła się drewniana podłoga przy piecu kaflowym. O szczegółach Lidia Rachwalska.